Cześć, ja jestem Mr. JakToZrobić, witam was w kolejnym odcinku z serii Mr. JakToZrobić mówi. Dzisiaj omówimy sobie restaurację tą. Czy to się to Burger King? Burger, to się powinno pisać jakoś Burger, tak się wymawia, ale mówcie na to Burger King, jak chcecie, albo burger, chociaż to jest złe, bo to jest po polsku, a to jest angielska marka. Tak więc to jest Burger King. Dobra, no i jak się możecie spodziewać, on ma różne rzeczy. Bardzo różne do jedzenia. I jedną z tych rzeczy jest burger. Jest dobry, ma mięso, ma dobre szejki, w sensie Burger King czy Burger King, bo oni mają słabe szejki w burgerach, nie jedzcie szejków w burgerach. Ogólnie ma dobre szejki, frytki ma beznadziejne, ale ma pyszne burgery i są tanie bardzo, więc opłaca się. Ogólnie w burgerze typowym możesz znaleźć parę składników, typu sałata, pomidor, ogórek, sos, mięso i bułka. I jest bardzo smaczny. Ja polecam bardzo serdecznie. To jest chyba jeden z lepszych burgerów. Jakikolwiek. To się chyba nazywa Whopper. To Whopper się pisze jakoś tak. A, kurde. O tak. Whopper. To się ponoć powinno czytać Whopper, ale nie wiem, więc nie ufajcie mi w 100%. Ogólnie Burger King jest dobry. Restauracja jest ok. Warto zaznaczyć, że większość Burger Kingów jest czysta w środku, w sensie nie ma syfu na podłodze i nie leży nigdzie kupa na ziemi. Więc ja polecam tą restaurację i tyle. No. Dzięki za uwagę. Moim zdaniem zasłużone 7,5 na 10. Polecam Burger King i subskrybujcie mój kanał. Dzięki za uwagę. Elo.